Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zrobimy sobie zupę pomidorową i spaghetti. Bardzo często pytacie się mnie, jak robię zupę pomidorową, bo ja jej w ogóle nie zabielam śmietaną, tylko warzywami, więc wszystko Wam pokażę z bliska, żeby było wygodniej. Proste przepisy lubicie, wiem o tym. Jak również paczka, która do mnie przyszła z Zary. Moje zamówienie, takie ostateczne promocje, więc bardzo dobre ceny. I pomyślałam, że otworzymy to na szybko i zobaczymy, czy rzeczywiście jest to tego warte. Nie wiem, czy jeszcze są jakieś promocje, wydaje mi się, że jakieś ostatki, więc bardzo przebrane rozmiary. Natomiast mi się udało za 49 kupić sukienki, za jakieś, no, nawet <laughs> znalazłam spodnie za 29. Pierwsza rzecz, sukieneczka SK, która kosztowała mnie 49 zł. I zastanawiałam się, czy wziąć M-kę, ale strona podpowiedziała, że nie. Bardzo mi się ta sukienka spodobała. No i za tą cenę najbardziej mi się chyba spodobała. Lubię taki materiał i ten materiał jest cienki, bo często te sukienki są naprawdę takie grube, zbite, niedobrze się układają, a ta jest moim zdaniem fajna. Można do tego założyć biały golf i tak też od razu inaczej wygląda, ale też można założyć jakąś kurtkę skórzaną lub marynarkę. Nie wiem, super. Moim zdaniem materiał jest świetny, cena, więc raczej ją zostawiam. Kolejna to taka sukienka, dość ryzykowna sukieneczka, bo ma tutaj rozcięcie, ale to jest jedno rozcięcie, a nie tak jakby cały brzuch odkryty, więc może przejdzie. Były brązowe, takie mleczno-brązowe i amarantowe. Nie wiem, czy był jeszcze jakiś jeden kolor. Ja wzięłam S, bo już nie było M-ek, ale generalnie ta rozmiarówka jest trochę zaniżona, więc powinnam wziąć M-kę. Nie wiem, podobał mi się bardzo od początku ten materiał, bo nie trzeba go prasować i się tak rozciąga. No zobaczymy. Kolor ciekawy, inny trochę. Następna sukienka też za 49 zł. To jest sukienka i tak się też zastanawiałam, czy S czy M i wzięłam M-kę. To jest taka sukienka, też coś takiego boucle z kołnierzykiem. Rękawy 3/4, co lubię najbardziej, z kokardą. Można ją odpiąć? No, średnio. I ona jest taka właśnie bazowa. Jest bardzo fajną bazą do różnych stylizacji. Można założyć do niej botki, baleriny. Nie wiem, czy trampki. Może i trampki można do niej założyć. Nie wiem, czy ja bym założyła. Chyba nie do końca, ale baleriny, jakieś loafersy, czy kozaki, botki, gołe nogi. Fajny materiał, no i 49 zł, także kto by nie wziął. I z nowej kolekcji zdecydowałam się na taki sweter. 129 zł, XSK, bo w sumie też, ojej, strona mi taki krótki, strona mi podpowiadała, żeby wziąć XSK.
Jest to taki sweter bardzo cienki, w brązowym kolorze, ale właśnie takim rozbielonym, którego szukałam. Tylko że wiecie co? On się będzie machać już to widzę. Jest taki cienki, taki lejący się. No do spodni z wysokim stanem. Może zobaczymy. No i co ja tutaj jeszcze mam? A, i właśnie te spodnie. Jednak wzięłam te spodnie. <laughs> Ale widzę, że chyba nie do końca. Jest to rozmiar 36 i to są takie spodnie 7/8. Szare i one wyglądają jakby z daleka, trochę jakby były takie woskowane delikatnie i może są. Mają kant, powiedzmy. No taki można coś chyba z nimi zrobić. Nie wiem sama. Ja sobie ostatnio zamówiłam z takiej strony Revolve jeansy Agodi, ale je odesłałam, nawet ich wam nie pokazywałam, bo wszyscy mówili, że tak świetnie leżą. Dla mnie nie leżą <laughs> dobrze i jakoś tak stwierdziłam, że to nie ma sensu za taką cenę trzymać jeansy. Także zobaczymy. Nie wiem. Ten kolor chyba nie do końca dla mnie. I teraz mamy... Co jeszcze? A, teraz mamy dziecięce rzeczy, bo tam to w ogóle z rozmiarami jest bardzo ciężko. Mi się udało i ceny super. 39 zł. Taka bluza z modalem. Bardzo ładny kolor. Ten kolor mi się podoba i lubię moje dzieci w tym kolorze. Zresztą zobaczcie, nawet dla nas. To jest coś takiego jak w Oysho. Moim zdaniem piękna. Dwa sweterki, bo te sweterki kosztowały 49 zł na promocji. Nie wiem, wątpię, żeby były jeszcze te rozmiary. W ogóle, żeby cokolwiek było, bo ta paczka czekała na mnie z tydzień. Ale, no może trochę więcej. Ale te swetry są super na nawet wyjście jakieś, jak dzieciaki nie za bardzo lubią takie spódnice, nie wiem, wyjście do teatru, myślę, że taki sweterek i spodnie, czy też znaczy moje dzieci noszą spódniczki, no ale wiem, że jest dużo takich dziewczynek, które nie lubią, więc nawet taki sweterek moim zdaniem fajnie wygląda, bo jest taki bardziej elegancki. Są dwa kolory i ja wzięłam te dwa kolory. Do jeansów, do szkoły super. Dwa kolory, bo jeszcze taki, ups, przepraszam, taki beżowy w paseczki z kołnierzykiem, ze sweterka. No to później te rzeczy idą dalej. Oddaję je dalej moim koleżankom. Nie tylko.
To jest bluza, która kosztowała 39 zł. Jeżeli ta bluza jest, to moim zdaniem teraz będzie kosztowała 29. Bardzo fajny materiał, bo cienki, bo ta bluza jest właśnie taka mięciutka, ale nie za gruba, fajnie się układa, no i też w szkole to różnie bywa, więc ja staram się, żeby one były takie trochę cieńsze te rzeczy. I tutaj co jeszcze mamy? Dżinsy. 12-13 lat, one kosztowały 39 zł, dlatego wzięłam dwie pary jeansów, są lekko rozszerzane i nawet do tej bluzy, no to już w ogóle super będą wyglądać. Szary i różowy, ale na przykład do tego sweterka, patrzcie. Czad, nie? Moim zdaniem pięknie to pasuje. I ostatnie dżinsy też za 30. Aha, ja sobie wzięłam jeszcze takie skarpetki, zapomniałam o nich. 19,90. One kosztowały chyba 9 zł. Takie cieniutkie właśnie wzięłam z myślą do loafersów. Tak będą trochę wystawać do tych sukienek. Myślę, że fajnie to będzie się prezentowało. I tutaj mamy 156, też 39 zł te spodnie. Te spodnie z Zary, jeżeli... Tylko jakieś takie wielkie mi się wydają te spodnie. Jeżeli nie kupowaliście nigdy spodni z Zary, to dla dzieci, to one mają tutaj te gumeczki, więc można sobie regulować ten pas, co jest oczywiście bardzo pomocne, bo dzieciaczki mają często takie tutaj figury, że w talii albo w pasie te spodnie są za szerokie, że tutaj są na długość, są ok, ale są za szerokie, więc ja bardzo sobie to cenię w Zarze. Stawiam sobie marchewkę, pietruszkę, czosnek na SPAGHETTI. Dodałam masło klarowane, które właśnie mi się skończyło, więc tyle ile jest, tyle musi starczyć. I najpierw, najlepiej, znaczy w sumie ja tak robię, dać ten czosnek, żeby to masło się połączyło z czosnkiem. Żeby było takie, wiecie, taki fajny aromat, taka fajna podstawa po prostu tego SPAGHETTI. Tak na szybko. Można dodać trochę soli, można to dodać trochę później. To wszystko zależy od Was, ale już cudnie pachnie. Cudnie. No obłęd, powiem Wam. I teraz dodajemy resztę. No i to tak nam się tutaj podsmaża. Przechodzi aromatami. Można dodać na przykład nutę syropu klonowego, jak ktoś lubi, żeby coś trochę skarmelizowało. Można dodać cebulę, ja nie dodaję cebuli, tylko takie podstawowe rzeczy. Chodzi o to, żeby ta pietruszka i marchewka zmniejszyły swoją objętość i najlepiej pozbyć się wody, chociaż do sosu to też nie trzeba, ale on to troszeczkę może być tego sosu, to wszystko zależy, jak lubicie. No ja po prostu staram się, kiedy one trochę puszczą sok, żeby zredukować, ale to naprawdę nie będzie dużo tego soku, żeby to zredukować delikatnie i wtedy dodaję mięso. No kto mi tutaj piszczy, że jest jego ładny. Proszę, marcheweczka. Masz ochotę? Tak. Ojej. Nie? Może tylko malutka. Może ta? Hmm? No bałaganiłaś. Wczoraj zmieniłam klatkę, ale już. Moja sąsiadka w ogóle kupiła sobie szczeniaczka i byłam wczoraj u niej. I jak wzięłam świneczkę na ręce, to ona była taka zazdrosna, taka zaniepokojona. Bidulko, moja bidusia, tak. Przecież wiesz, ja cię kocham najbardziej na świecie. Tak. Mhm. Oczywiście. No pewnie. No jasne. Idziemy sobie zaraz na ogródek. Tak. Tutaj jeszcze taki bardzo fajny, prosty przepis na cukinię z parmezanem. To może bez problemu zastępować wrapa, jak ktoś nie może jeść na przykład glutenu. Dobrze jest ją odsączyć. Ja tutaj ręcznikiem papierowym odsączyłam. Pokroić lub no, zetrzeć na takie kawałeczki. Na tą warstwę właśnie parmezanu. Parmezan też, jeżeli ktoś nie może laktozy. Ja tutaj będę musiała trochę więcej gotować, ponieważ no, mamy dość mocne restrykcje z uwagi na zdrowie mojego dziecka jednego. No i tutaj wybrałam cukinię. Może to być inne warzywo, oczywiście. Można to tak poprzekładać. Na to warstwa parmezanu i słuchajcie, to się fajnie podpieka, jak najlepiej oczywiście, jak to odsączycie. To się fajnie podpieka i można z tego zrobić takiego wrapa, tortillę, może to być, nie wiem, nawet jako chleb. Bardzo fajna sprawa. Także polecam serdecznie Wam. Można dodać sól, czosnek, przyprawy i do piekarnika. I tutaj zobaczcie, marchewka i pietruszka zmniejszyły swoją objętość. Jeszcze chwila i będę dodawała mięso. Właśnie wywieszam pranie i ten kot cały czas ze mną chodzi, po prostu krok w krok. Ostatnio mi przyniósł szczura. Wspominałam Wam o nim i nie wiem, czy on zostanie. Nie wolno. Nazwałam go Saszeta. Tak? Mhm.
Niuniuś, gdzie ty mieszkasz? Gdzie ty mieszkasz, powiedz mi? Dlaczego nikt się o ciebie nie martwi? Wracamy do naszego SPAGHETTI. Mięso już jest gotowe i ja staram się zawsze, żeby to mięso było takie wręcz suche i dopiero wtedy dodaję pasatę. Tutaj mam taką pasatę z Mutti, lubię te rzeczy i taką z Auchan. Generalnie dodałam jeszcze papryki wędzonej i słodkiej, trochę soli, trochę pieprzu, zioła prowansalskie, ale też bardzo delikatnie. I staram się właśnie, żeby zanim dodam pasatę, żeby ten sos tego mięsa, marchewki, pietruszki nie był lejący się, tylko taki wręcz suchy. Więc do tego momentu to duszę. No i zaraz będziemy dodawać pasatę. Na końcu dodajemy parmezan i gotowe. Tylko że u mnie to się jeszcze trochę poddusi. Tak z 20 minut. Na wolniejszym ogniu. Wtedy już zmniejszam. I można przyprawić do smaku oczywiście i dodać co tylko lubicie najbardziej. Ale wydaje mi się, że tak jest ok. Cukinia gotowa. Zobaczcie na to. Można sobie zrobić z tego wrapa. Albo nawet w spód do pizzy. Jak chcecie, różne rzeczy można z tym robić. Jeść jako kanapkę. Ja sobie zrobię dzisiaj takiego wrapa. Sobie i mojej córeczce. Z różnymi dodatkami. SPAGHETTI gotowe, jeszcze tylko dochodzi do siebie makaron. To jest taki ryżowy, razowy makaron. No i zupa. Mamy już wywar. Wyjęłam te warzywa i będę je miksować i tym będę zabielała zupę. No i mam tutaj taką papkę zmiksowaną. Dodaję do wywaru, do tego pasata i zupa zaraz będzie gotowa. Jest przepyszna, spróbujcie sobie. Dodałam pasatę i naprawdę jest to coś rewelacyjnego. Bardzo Wam serdecznie polecam. Ona musi się jeszcze troszeczkę pogotować, zredukować, ale nie ma tutaj nic, żadnej śmietany, żadnych dodatków. Mamy tylko czystą zupę, no tylko pasata do tego. SPAGHETTI gotowe. Zupa będzie na drugie, tak na przekór. A tutaj zaraz będę smarowała na przykład humusem, dodam fetę, rukolę i jakieś tam dodatki, nie wiem, może być prażona cebulka, jakieś owoce, warzywa, awokado, no to, co lubicie najbardziej. Zobaczcie na to mniami. Musiałam oddać połówkę, bo jak ja zaczynam coś jeść, to wszyscy chcą.